Tego typu namioty, które po złożeniu mają 1,50 m maksimum, tak jak ten namiot Sonika, bardzo dobrze wpasowują się podczas transportu w samochodzie. A to, że one są niewielkie, to wcale nie świadczy o tym, że w środku nie mają odpowiedniej ilości miejsca. Zresztą zaraz to zobaczymy. Zerknijmy, co my tutaj mamy w środku. Oczywiście spodziewać się można tego, co we wszystkich innych namiotach. O, już sama taka klamerka do odpinania jest bardzo poręczna, bo łatwo, proszę bardzo, się otwiera. A w środku, no wiadomo, mamy namiot, mamy podpórki, mamy podłogę. Oczywiście gdzieś jeszcze powinny być szpilki i narzutę. Zobaczymy, ja po raz pierwszy rozkładam ten namiot, więc tylko się domyślam. Tak to wygląda w częściach, a po rozłożeniu całość prezentuje się w sposób następujący. Po rozłożeniu mamy wersję ekstra letnią na upały bez przedniego panelu i okazuje się, że to w tym pokrowcu to wcale nie jest narzuta, tylko to jest właśnie przedni panel do przypięcia. Panel przypniemy później, a na razie zerknijmy do środka, bo w tej chwili wnętrze znakomicie widać. Pierwsza rzecz, która zwróciła moją uwagę i to od razu, jest tylna ścianka. Zazwyczaj te ścianki są pod pewnym kątem. Ta ścianka jest prosta. Na pewno umożliwia to znakomitą aranżację w środku namiotu, jako że łóżko możemy postawić przy samej ściance, ono zajmie tyle miejsca. Przy przednim panelu, już jeszcze przy drzwiach, okazuje się, że zrobi nam się, zresztą co zobaczymy za chwilę, naprawdę dużo miejsca. A oprócz tego kieszonki w moskitierach, możemy tutaj włożyć klucze, odbiornik sygnalizatora i różne inne potrzebne nam w namiocie akcesoria, które powinniśmy mieć pod ręką, więc to jest bardzo sprytne rozwiązanie. Nie mówiąc o tym, że oczywiście już na pierwszy rzut oka widać, z tyłu są okna z wywietrznikami i moskitierą. To nam się zwłaszcza latem niezwykle przydaje do wentylacji namiotu i oczywiście do zabezpieczenia przed insektami.
Prawie wszystko jest gotowe, namiot jest stabilny, ale tę stabilność możemy jeszcze dodatkowo zwiększyć, bo mamy tutaj w komplecie dwie podpórki z gwintami, co jest ważne, bo niektóre firmy o tym zapominają. Dzięki tym gwintom możemy w grunt wkręcić je, żeby ustabilizować namiot jeszcze lepiej. No i bardzo istotna rzecz. Tutaj mamy mocowanie, dokręcanie w trzech punktach. Oczywiście tutaj samo mocowanie do stelażu namiotu, natomiast tutaj możemy teleskopowo wysuwać i te dwie kontry są bardzo ważne, bo wiemy, że przy jednej to nie bardzo zazwyczaj chce się trzymać. Tutaj nie ma z tym najmniejszych problemów. Wkręciłem podpórki, trzymają znakomicie i tu jeszcze są takie pasy mocujące, które możemy naciągnąć, żeby jeszcze lepiej namiot ułożyć. Przede wszystkim po to, że jak pada deszcz, żeby on nam spływał po namiocie, a nie tutaj z przodu. Zresztą ten daszek, który tutaj widzimy przed wejściem, świetnie zapobiega temu, żeby woda dostawała nam się do środka. Można spotkać również purystów, którzy powiedzą, że owszem, stabilizacja, dobrze, ale to fatalnie wygląda, takie podpórki, potknąć się o nie można. No to w takim razie możemy ułożyć specjalnie dla nich wersję. Możemy ułożyć się inaczej, tutaj pod kątem też można to wkręcić. Stabilność tej konstrukcji gwarantowana jest tą właśnie głowicą, z której wychodzą wszystkie pałąki. To jest patent znany od lat i sprawdzony, który gwarantuje to, że namiot będzie doskonale naciągnięty. Proszę bardzo, jak jest naciągnięte poszycie. Z wodą, czyli z przemakaniem, oczywiście nie powinno być żadnych kłopotów, jako że jest to materiał przepuszczalności 10 tysięcy milimetrów słupa wody, więc tym bardziej, że wszystkie szwy są oczywiście od środka podklejane, problemów żadnych być nie powinno. Na drzwiach wyjściowych osłona na rzepy, którą oczywiście możemy odpiąć i zwinąć.
Pod spodem jest przypinana na rzepy szyba, żeby było widać ze środka, co się dzieje na świecie. Ale oczywiście też można ją odpiąć i zwinąć. Jest tutaj również moskitiera, także na bocznych oknach. Tak więc mamy tutaj wersję letnią, zabezpieczenie przeciw komarom na drzwiach i na szybach bocznych. Jak widać tutaj również, tak jak na tych oknach z tyłu, również tu mamy kieszonki z siatki, gdzie można centralkę włożyć dowolnie, właściwie w każdym miejscu, tak żebyśmy dobrze ją widzieli. No to w takim razie otwórzmy przedni panel i zobaczymy, jak teraz to wszystko wygląda w środku. Dla kogoś, kto ceni sobie minimalizm, ale wystarczającą ilość miejsca w namiocie dla jednej oczywiście osoby, ten namiot w zupełności wystarczy. 2 metry 60 centymetrów w tą stronę, 1,70 m w tą i 1,35 m wysokości. Zajmuje niewielką powierzchnię na łowisko, więc jeżeli nie mamy dużo miejsca, żeby się wpasować z namiotem, to właśnie on jest bardzo dobrym rozwiązaniem. No ale czegoś mi tutaj jeszcze brakuje, o czym zapomniałem. Oczywiście zapomniałem o podłodze. Podłoga wpinana jest na klipsy, więc bardzo szybko można ją założyć, bardzo szybko można ją zdjąć, a poza tym jest naprawdę z grubego materiału, który zabezpiecza przed wilgocią i przed chłodem od gruntu. No i jeszcze jedna uwaga dotycząca, no nie tylko tego namiotu. Warto dobrze zajrzeć do pokrowca czasami, bo może się okazać, że tam jeszcze coś jest, czego nie zauważyliśmy, co jest bardzo istotne. No i taką jedną z rzeczy jest taki znak, który sobie tutaj tak leżał. Uwaga, żebyśmy wiedzieli, że rozkładając i składając ten namiot, przedni panel trzeba najpierw rozpiąć. Dlatego on był osobno, bo inaczej całość nie złożyłaby się w prawidłowy sposób. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, właściwie cztery rzeczy, znalazłem w środku takie, nie wiem jak to nazwać. I tak się szczerze mówiąc zastanawiałem, do czego to jest potrzebne. No i nagle eureka, no przecież to jest bardzo fajna rzecz. Do wentylacji, bo jeżeli mamy trudne warunki atmosferyczne, pada deszcz, więc zamykamy namiot, no ale mamy wtedy kłopoty z wentylacją.
No i to zapobiega temu, bo dzięki temu możemy tę wentylację ulepszyć, otworzyć okna, a jednocześnie tak, żeby woda nam nie leciała do środka. Ten element wpinamy tutaj, tak. I proszę bardzo, robi nam się daszek. Dzięki temu mamy wentylację, przewiew powietrza w środku, nie skrapla nam się nic w namiocie. Tak więc taka mała, drobna rzecz, a cieszy.